Coś pięknego.
No. Dobra. Idziemy tu, tak? Czy tędy? Tu?
To jest mały obiekt. Teraz kurwa, którędy byśmy nie wleźli, to gościu już nas wyczai.
To jakaś piwnica. Po prawej.
Mhm.
Musimy wejść od tyłu, bo ochroniarz pilnuje. Zjawiskowy obiekt.
Nie udało się wejść na obiekt. Jestem zawiedziony niestety dzisiejszą sytuacją. Ale nie martwcie się. Jedziemy na drugi obiekt. Jeszcze może ciekawszy. Zostańcie z nami. Piąteczka. Miłego oglądania.
Znaczy co?
O.
Kazie.
Miejsca po kazach. Browar został zamknięty w dwa tysiące ósmym roku. A, tutaj już kurwa, już gotowiec tu szedł. Budynek jest w totalnej ruinie. Poza tym widać tutaj mocno obecność miejscowego menelstwa. Trzeba uważać, żeby może nie dostać od kogoś jakąś pałą. Kto wie, różnie bywa w takich obiektach. Kawałek historii, bezpieczna żywność w twoich rękach.
Zakład został stosunkowo niedawno zamknięty. A instrukcje takie wiszą na każdym zakładzie. Mydełko, szczoteczka, wszystko jest. Trochę przykro. Dosyć niedawno pracowała tu cała masa ludzi na pewno. Szafeczki drewniane mają swoje lata. Teraz w zakładach już pewnie nie spotkamy takich. No chyba że gdzieś na stalowniach na Śląsku.
Ale nie ma gołębi.
Ognista odzież robocza.
Tak, szafka tu leży.
Czyli też na pewno w zakładzie na pewno w zakładzie była strefa czysta i strefa brudna.
Zobacz, jakiś tematy. Budzan Maria. Odzież osobista.
Tu jakaś część kuchenna. Stołówka albo coś.
Chyba jakaś kuchnia musiała być.
Tak, tak, coś takiego. O, i to i to spora kuchnia. Tutaj może jakieś resztki browaru jeszcze może zasmakujemy.
Ty, tu mogą jeszcze być ciekawe rzeczy, kurwa. Jakie?
Ciekawe pomieszczenie.
To się gotowało dla zakładu.
Mnie najbardziej interesuje to, co jest zamknięte i niedostępne. A kto?
Co tu robicie?
Mieszkam.
No.
Mieszkacie tu?
Mhm. Ja mieszkam z kolegą.
Radzicie sobie?
Musimy, nie?
Aha.
Ja jestem pięć lat już bezdomny, nie?
Nie, nie jest was, nie jest wam zimno tu?
Nie no, dajemy sobie radę, nie?
Tak?
Kołdry tam, wszystko mamy. Tam się ostatnio paliło, z miesiąc temu.
Ty. Zostawimy chłopakom.
Możemy zobaczyć tu?
Tak, chodź.
Tu, tu mówisz, biura były, tak?
Tu mieszkał mój kolega.
Tutaj, aha, to macie pozamykane swoje pomieszczenia, tak?
Tak, tak. Tutaj ja mieszkam sobie, nie?
Cześć.
Cześć panowie.
Tu się wprowadzili chłopaki z Pępic, nie? Tam ich tukli i oni się tu wprowadzili, nie?
Aha. Co ty mówisz?
Tak, bili ich tam i oni uciekli tutaj.
I teraz też?
Tutaj jest burdel, to nawet nie będę otwierał.
Ta? To nie, nie będziemy wam tam zaglądać.
Tutaj też się stają.
A tu ostatnio się paliło, z miesiąc temu, to było głośno.
Aha, to to co mówili w telewizji, ta?
To było głośno, to się podpaliło, nie?
O.
No ja pierdolę.
A to ktoś celowo podpalił, czy co? Czy, czy samo się zajęło?
Czy to wy nie dopilnowaliście czegoś?
Ja przyleciałem z tym Jackiem, nie? Bo ja miałem drzwi otwarte, a on się spał, nie?
Czekaj, ja wyłączę, żeby cię nie raziło.
Przy, przyleciałem tutaj, tu była Wersalka, kurwa. No taki malutki płomyczek, nie? Zanim my zbiegli tędy, na dół, to już trzeba było uciekać stąd.
No, no.
Da.
No tak, bo to moment.
Tak się potężnie jarało.
A to może ktoś wam po złości tu zrobił.
Tu łebki rzucają, butelki, gdzieś tu szyby powybijane.
No, no, no.
Słuchaj, a ten... Yy, a ty widzę, młody człowiek jesteś.
No ja wiem, czy taki młody?
No ile ty masz?
czterdzieści trzy.
No to młody, no kurde.
Młody facet. A tu jesteś miejscowy z brzegu?
A czemu nie ten? Nie pracujesz czy co? Skąd ty?
No z brzegu.
Z brzegu.
No ale rodzice poumierali. Mieszkałem na Konopnickiej na barakach, ojciec jeszcze nie zameldował mnie.
No, uważaj, też
No.
Musiałem mieszkanie znaleźć.
można tu.
No tu uważajcie, bo jest pełno szkieł, na pewno.
Miny.
Miny też.
Hmm.
No jarało się potężnie.
Musiało grubo być.
Ja korzystam z opieki, nie?
Aha.
Mam obiady, nie? Ja jakoś tak mówię, taką...
No tu macie taką miejscówę w brzegu.
No ale to czemu wam lokum nie załatwiłem? Opieka?
Liczysz, licz na siebie.
A, no tak.
Też prawda.
Cztery lata czekam na mieszkanie. Oni powinni mi pomóc, nie?
No tak.
Ale one tutaj przyjeżdżają do nas, bo my jako bezdomni, nie? To przyjeżdżają, pomagają, jedzenie przywożą.
Aha, tu macie tutaj, tak?
Zimową porą, zimową porą przyjadą, w termosie herbaty dadzą, nie?
Aha, to czyli wiedzą, że tu jesteście.
Tak, tak, oni wiedzą, bo my jak chodzimy do nich, to one się pytają, gdzie my jesteśmy, nie?
Aha.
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 No też ostatnio robiły status <clears throat> bezdomnych, nie? Bo musiały.
No, no.
No bo teraz zima idzie, nie? No była ostatnio policja, straż miejska tu przychodzi. Ale...
To co, teraz ważne, żebyście ciepło tylko mieli, nie?
No. A nie jest tak tragicznie. Co, pójdę do tego, do, do Pępic, do tego Alberta stukniętego, będę się modlił?
No tak.
<clears throat>
A to chłopaki z Pępic, mówisz, tu są, tak?
Tak, ale...
Uciekli stamtąd, tak?
Tak. Tam jest taki też w Pępicach pustostan. No i tam ten właściciel ich tam wygania, nie? Synowie leją ich, nie?
Aha.
I oni się przyszli tutaj nas zapytać, czy mogą tutaj sobie posprzątać, bo tu też był syf, nie?
Mhm.
Ale teraz tydzień czasu ich nie ma. Nie wiem, gdzie oni są. Nie mam pojęcia. No też rano wychodzą, dopiero przychodzą wieczorem. Tak jak ja na przykład, ja sobie rano, wieczorem przyjdę. Bo no bo co tu będę siedział?
No tak.
No tak, co tu robić?
Ja nie mam.
Dzięki serdeczne.
Jak masz ten?
Dziękuję ślicznie.
Dzięki za oprowadzenie.
Mm.
Udało się, udało się.
Dawaj.
Udało się.
Ale nas przyfilowali.
Udało się.
Dawaj ten, szkoda, że nie ma halogenu.
Dobra. Ja chyba przypalę, ale lecimy.
Co to za meble?
To jest właśnie najstarszy budynek browaru, który, który pozostaje i którego nie wyburzą, ponieważ jest wpisany do rejestru zabytków. Taka skrzynia.
No.
Co w takich skrzyniach myślisz chowali
Ach,
w browarze? Idziemy dalej.
Tu jakieś papiery, poczekaj. No. Ty no.
O ty, jak? Zobacz.
Jest. Już ktoś wchodzi, patrz.
Patrz, co się dzieje.
Ukryte przejście, ty. Poczekaj. Poczekaj, daj ten. O kurde, tu były schody. Ja cię szknę. Tu masz, za to się złap. Tu masz murek, patrz na moją nogę.
Nie ucz ojca dzieci robić.
Patrz. O kurde, człowieku, co tu się dzieje? Zbiorniki. Ty, tu są zbiorniki.
Co?
Zbiorniki na browar. Jakie duże.
dziewięćdziesiąty siódmy rok to widzę.
Czujesz? Tu jest przejście jeszcze.
Dobra, właśnie, kurwa, panowie. Co tu jest? Jesteśmy? Proszę zobaczyć. Komin. I chcemy wejść na tamtą wieżę.
Pozdrawiamy wszystkich. Zapraszamy do oglądania kanału. Pokażę wam, co jest z tej strony. Tym oto sposobem dotarliśmy na najwyższy punkt opuszczonego browaru. Dobra.